I witajcie i witam was uprzejmie. Paweł z LabTrekking z tej strony. E, oglądacie kanał LabTrekking, gdzie zawsze z pieseczkami. Patrzcie, jaki czarnulec dzisiaj z nami. No, jest Lesia, jest Sany i jest Nula. Witamy cię, Nulcia. Cześć, witaj na kanale. Cześć, cześć. A tutaj partnerem życiowym Nuli jest ten oto jegomość. Gary, witamy.
Cześć, Gary.
Chciałem powiedzieć, że debiut na kanale, ale tak naprawdę uświadomiłem sobie, że są filmiki z sprzed pięciu sześciu lat.
Z zimowego wejścia na Wielką Sowę.
Kozie sio... Kozie siodło.
Tak, Nula już debiutowała na kanale.
<laughs> Tak. Teraz chyba pierwszy raz debiut z nawijką.
Była.
Dzisiaj z Garym sobie spędzamy nocleg w lesie. E, już zaczęło się piłowanie, akcja piłowanie. Chcemy sobie troszeczkę przygotować teren do spania. Także zapraszamy do oglądania tego odcinka. Możemy jeszcze tutaj zrobić porównanko. Ile jest średnicy?
Mhm.
Pamiętasz może? Ma ta twoja? Big Boye. Gary zainwestował w Big Boya, który jest, który jest gom, gombojem tak naprawdę.
dwieście siedemdziesiąt. dwieście czterdzieści.
Mój jest Big Boyem, to jest gomboy.
Gomboy. Mhm, dwieście czterdzieści.
dwieście czterdzieści, a to jest chyba trzydzieści siedem. Komfort i wygoda w lesie. Pilarze dwa. Łacha, pilarze dwa. I w ten oto sposób rozkminiamy sobie nocleg w bardzo, bardzo klimatycznym miejscu. Mamy trochę słońca wiosennego, mimo że prawdopodobnie, no tak jest to zapowiadane, będzie to jeden z ostatnich, jeśli nie ostatni mroźny biwak w tym sezonie. Spodziewane jest tam odczuwalne minus pięć, okolice zera, minus jednego stopnia po północy. Eee, no taki zagajnik tutaj fajnie osłonięci jesteśmy. Eee, tutaj nieopodal mamy źródełko wody, eee, gdzie będziemy rano chcieli to wszystko sobie pięknie uporządkować. Tam się odbywa znaczenie terenu. E, jeśli ktoś je, no to już schodzimy z obrazem tutaj na jedną damę, drugą i tutaj prace trwają. Próbujemy tutaj sobie zrobić no, takie schronienie na dzisiaj, coś a la domek. E, jest jakaś myśl, żeby spróbować połączyć oba tarpy w takim odwróconym a la diamencie, diamond setup, żeby, żeby mieć takie ogromne, podwójne legowicho z jednej strony, z tamtej strony ma wiatr, żeby być osłoniętym od wiatru. Mniej więcej gdzieś tutaj, tak żeby te sznurki, tutaj jest jeden sznurek, tu jest drugi, żeby sobie poprzepalać ogniskiem, które gdzieś maluteńkie, malusieńkie, tylko żeby coś sobie podegrzać do jedzenia dzisiaj prawdopodobnie poczynimy. Jest podłoga. Podłoga. Powiem wam, kupiłem podłogę.
Eee, z Arpenaza cztery kropka dwa czy coś takiego, z namiotu z Decathlonu. Jest duża, jest pasująca, fajnie, bo ma te mocowania, e, że można sobie na odciągach to przypiąć do ziemi, nigdzie to nie odleci. Niemniej materiał to jest typowa, <laughs> typowa plandeka budowlana, więc nawet po złożeniu jest to ogromne, duże bardzo. No myślałem, że jednak będzie to trochę mniejsze i się teraz zastanawiam nad jakimś kocem w miarę wodoodpornym albo stylizowanym na wodoodporny, żeby sobie go wyścielać. Ale to tylko zimowa pora i, i jak wilgotniejsze podłoże, to tylko wtedy taka podłoga. W przeciwnym wypadku normalnie karimata na ziemię powinna stykać. <coughs> Ale jazda. Ale szaleństwo. Szaleństwo obozowe. Piękny mamy widoczek tutaj z Hawiry. O, Nula piłkę przynosi. Taka piłka w kształcie koronawirusa.
No, to jest taka właśnie koronawirusowa.
<laughs> Okolicznościowa. Patrzcie, mówiłem przed chwilą o podłodze. Arpenas cztery dwa. Ostatnio spałem przy ognichu. No i czegoż tu się spodziewać? Dziura na cały paluch. O, bez złych skojarzeń. Tutaj mniejsza. No z trzy cztery dziurki kolejna widzę. Ciach. <laughs> Męczymy się już, nie wiem, drugą godzinę. Kombinujemy, jak to połączyć. Moje takie lotnicho bez, bez ładu i składu. A Gary tutaj wykminił sobie naprawdę potężną chatkę. Jeszcze popatrzcie, ten jego kamo. Kamuflażyk, nie tak sterylny tutaj jak mój, ta zieleń, ta oliwka już trochę taka nienaturalna. A tutaj to padające światło niesamowicie się zbiega z liśćmi pod drzewem, fajnie zamknięty. Mamy jeszcze ultra ciepły koc dla psów, dźwigany pod ręką z Merynocha. Ogromna rzecz, ale mega ciepła, podnosząca totalnie komfort na ostatnim wypadzie mroźnym, śnieżnym bushcrafcie naszym biwaczku. Używałem tego koca, docieplił bardzo mocno te zwierzaki. Tam mamy szatnię. Piękne to słoneczko. Idę tutaj trochę po okolicy się przejdę. Jedna miska, druga miska. Zaraz trzeba będzie iść po wodę. Tu niedaleko mamy, niedaleko mamy ciek wodny. No i tak to wygląda z odległości siedmiu metrów. Już nieźle zakamuflowane. Od Garego strony jeszcze chyba lepiej. Kamo jak się patrzy. Tutaj trochę prowizora, taki nietoperz. <laughs> No, bez kitu, nietoperz z Wuhan.
I testy, testy, leśne testy dzisiaj. Patrzcie na tego Lovelasa, jak on wygląda. Dam go do światła. Ło, petarda. Nepomucen dwadzieścia B L G Triple Forest I P A, pędy świerku i pędy sosny w składzie. Widać? Widać. Chyba. Eee, szkło do I P Y, no i co? Morska opowieść. Każdy z nas potrzebuje czasem uciec od zgiełku miasta, poza jego granicami, wśród gałęzi i pni sosny oraz świerku spaceruje on, Lovelas. Potrójnie podkręcony esencją lasu, intensywny i aromatyczny, niepowtarzalny, dołącz do niego i odetchnij. Bez zapowiedzi, jak sami zauważyliście, ale etykieta to to jest miazga, to to jest po prostu miazga. Fakt, że nie robimy takich rycin na, na korze drzewa, ale uchwycenie tego drzewka z tym pięknym, gdzieś tam wpadającym w, mgieł-, w mgiełkę wręcz tłem, petarda. Jak zauważyliście, robimy bez zapowiedzi i w tym momencie beer review time. B R T rubryka. Sosna, świerk, ewidentne. Lovelas. Ale podkręcone, mocno podkręcone. Piłem go chyba w innej etykiecie ostatnio, miesiąc temu. Jest mega podkręcone faktycznie. Ile tu jest alkoholu? Z osiem będzie. siedem przecinek osiem. O kurczę.
Potrójna.
Potrójne. Próbujesz? Kamerzysta machnie łyka. Oceni. Krzywi się, krzywi. Opiszę wam tą sytuację.
Mm. Las.
<laughs> Dobre, gorzkie.
<laughs>
Znaczy, że jest gorzkie.
Nie jest gorzkie.
Nie, właśnie nie jest, no. Ale jest fajnie, idealnie jest, kurczę, ten las z goryczką i ze słodyczą gdzieś tam bijącą z tego triple, nie?
Nie jest.
Jest gdzieś to wszystko mega wybalansowane, takie trzydzieści trzy, trzydzieści trzy, trzydzieści trzy powiedzmy, nie?
Mhm. No i sosna taka, dominująca sosna, nie?
Właśnie nie jest taka dominująca. Ja kiedyś warzyłem świerkowe, nie wyszło mi, co prawda, to znaczy wyszło, bo mega mocno waliło, nie? Pędami świerku. Młodymi, co prawda, ale i było bardziej intensywne w aromacie, natomiast to jest wyważone, wyważone. Gdzieś czuć ten las, ale gdzieś czuć też moc triple I P Y. Triple I P A, no, siekiera.
Jeden z takich dominujących browarów w tej chwili.
Tak. Też mi się tak wydaje. I eksperymentujący, dużo robiący jakichś kolaboracji.
Tak, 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 tak. Tak, nie wiem, czy się na Pincie wzorują, czy, czy ogólnie...
I przede wszystkim te lasy Milicza, nie? Też z tego korzystają dużo. No forestowo to oni są najmocniejsi w Polsce, nie?
Mhm.
Tak, tak, to jeszcze tam z browaru Roch, nie? Nie pamiętam, jak się nazywa ten piwowar, ale...
Też mają świerkowego chyba nawet portera, tak?
Tak, ale on to przyniósł, wiesz, on się przeniósł do Nepomucena, jeden z tych piwowarów z Rocha, no i przeniósł też te patenty z piwami świerkowymi.
Aha. Jeżeli nawet decydujecie się na nocleg w lesie prywatnym, bądź też nie, to mimo wszystko zadbajcie, totalnie zadbajcie o czystą glebę, którą się teraz dokopujemy. Rozkopaliśmy tu kawał dziury. Jeszcze prace obozowe trwają. Wszystko po to, żeby jutro elegancko to zalać wodą. No ale trzeba, bezpieczeństwo, safety first. Pięknie to wygląda. Zachodzące gdzieś tam w oddali słońce między drzewami przebija się. I to nasze obozowicho. Co tam masz?
Saszetka Dolina Noteci.
A, myślałem, że bie...
Bogata w dorsza.
myślałem, że białko. <laughs>
Będzie jedzone.
A, popatrz. Sprawdźmy
Nula, siad, siad, siad.
dla tych, którzy psów nie mają, jak, jak wygląda <laughs> moment karmienia psa, bo tu jest ciekawość innych też. <laughs> Sany, Sany, co tu się wydarza?
Nula, siad.
Co?
Nie wolno, nie wolno. Hej.
Panie, da pan oblizać tam? <laughs>
Ździebełko. Nula, nie.
Mamy yerbę. Co tam dzisiaj jadłeś na śniadanie? <laughs> Nie wiedziałem, jak zagadać.
Parówki. Parówki.
Sojowe?
<laughs> Sojowe.
Z biedy?
Z Biedry. <laughs> Bardzo dobre.
<laughs> Rewel. A ty, Sany, co tam? Dzisiaj zjesz na kolację kosteczkę. Jest Lesia, przygotowała sobie legowisko. Ten oto tutaj herbik a la P Z P N trochę wygląda z daleka. <laughs> Orzełek czy coś tam, ale low costowe spanie dla psa. Spódnica na szyję.
Zaraz sobie przymierzymy.
<laughs>
Będzie coś z tego. Aj, będzie pies spał. No, wstań. Piękne odzienie.
I tyle. <laughs> Merynos.
Merynos.
<laughs> A tutaj co? Flaki sojowe z pęczakiem, z, z suszonymi grzybami, z pokrojonym świeżym czosnyczkiem e, i z warzywami suszonymi. Taka mieszanka gdzieś z Biedry. Właśnie tutaj. Wszystko się ładnie dogotowywuje. Tutaj fasolka, malutki ogienek, którego celem jest właśnie przygrzanie nam ciepłych posiłerków.
I witamy, witamy kolejnego dnia. Uprzejmie już jasno nam się tutaj zrobiło. Patentem się z wami chcę podzielić. No, tak zwane ubieranie na cebulkę, czyli problem marznących stóp w śpiworze zimą, czy też w chłodniejsze noce po prostu w śpiworku. Zawsze, zawsze gdzieś te stopy miałem zimne. Patrzcie, patrzcie na zestaw, jaki dzisiaj zastosowałem. Jedna skarpeta z domieszką z wełny merino, używana przez cały dzień, wilgotna jako warstwa zewnętrzna. Pod to <laughs> taki papuć autorstwa mojej mamy, na drutach zrobiony. E, bardzo, bardzo pomógł, bardzo pomógł z wełny naturalnej. No i na koniec z Decathlonu skarpeta. E, trzy skarpety i w końcu stopy mam w miarę letnie, także praktycznie ciepłe. Zawsze dwie pary skarpet na zimę ubierane i zawsze gdzieś rano nie mogłem dogrzać tych stóp. A dzisiaj ekstra. Mini ogniseczko, wszystko się ładnie dopaliło. O dwudziestej drugiej z hakiem poszliśmy spać, jak nie my. Nie siedzieliśmy do po północy, po prostu grzecznie. Z wypady z Garym są grzeczne. Jak tam, Gary, u ciebie?
Bardzo dobrze.
Tak?
Tak.
Ciepło w nocy?
Ciepło w nocy. U mnie też się sprzęt sprawdził.
Tak, Gary testował również na cebulkę, czyli śpiwór, śpiwór, dwa letnie.
Tak. Też yy, kalesony z, z merino sprawdziły się.
Tak. Majtki są, tak? <laughs> Na miejscu.
Tak. Skarpety się sprawdziły. E, nula też nie, chyba nie zmarzła.
I akcja już ponad dziesięć litrów. Tworzymy tutaj taką bryję. Bagienko. Nie ma kompromisów. Jest źródło wody, koniecznie kilka kursów zalewamy. I tak oto dobiega końca nasza cudowna przygoda zwana gdzieniegdzie biwaczkami, bushcraftem, bytowaniem na łonie natury. Było?
Super.
Moim zdaniem również. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.
Ej.